Mija właśnie druga doba podróży pociągiem po Chinach. Idę właśnie nabrać wrzątku, by wspólnie z przyjaciółmi zrobić sobie dobrze wam wszystkim znaną zupkę chińską. Nazywam się Jacek Powałka. Ja pracuję w zespole Paczkomaty InPost. Warto się jest bliżej poznać. Stąd pomysł na to, żeby podzielić się z wami naszymi pasjami. Zapraszam więc was na paczkę z podróży. Paczkę z podróży do Tybetu. Wszystko zaczęło się od Lufy. Wysłała newsletter tanie loty na Sylwestra. I tak po dwunastu latach ponownie wylądowaliśmy na aromatycznym dworcu kolejowym w Pekinie.
Kto nam to zrobił? Zupkę się gotuje tutaj, woda z kranu wrząca jest.
Zdobycie zezwoleń na wjazd do Tybetu wraz z wizą do Chin to minimum trzy tygodnie. czterdzieści trzy godziny w przedziałach bez drzwi, zakazem plucia, ale możliwością palenia na wysokości pięciu tysięcy metrów bezcenne. A do tego demolka, jaką zrobili Chińczycy, by wybudować tu najwyżej położoną kolej na ziemi. Tybetańczycy określają tę inwestycję jako najbardziej perfidny pomysł chińskiego okupanta. Trzy dni bez mycia, ale nareszcie Lhasa, duchowa stolica tybetańskiego buddyzmu. To tyle na dziś. Jutrzejszy dzień zależy tak naprawdę od was. Pora głosować. Poniżej szczegóły.
Weź się sztachnij i nakręć jaki.
Ciągle jaki, jaki. Byle jaki.